Dzisiaj spotykamy się z człowiekiem, można powiedzieć, z nie z tej ziemi, wprost z kosmosu. To pierwszy i jedyny zarazem polski astronauta, polski kosmonauta, bo tak to jeszcze w tej nomenklaturze dawnej funkcjonowało. Wyłoniono go jako kandydata do lotu w kosmos. Proszę Państwa, naszym gościem jest generał Mirosław Hermaszewski. Gorąco zapraszamy.
Czy to był najważniejszy dzień w pana życiu, jeśli pan teraz tak patrzy wstecz i myśli o tym wszystkim, co się w pana życiu wydarzyło?
No, wydaje mi się, że najważniejszy to jest ten, jak człowiek przychodzi na świat, chociaż sobie sprawy z tego nie zdaje. Ale wie pan, jest bardzo ciekawe, jeśli się z tego świata wylatuje i do niego wraca. To jest wielkie przeżycie. Ty słuchasz, co ja mówię? Ja do ciebie mówię. Wiesz, bo jak ty masz marzenia, a jeśli nie masz, to od jutra musisz je mieć. To pamiętaj, wszystko w życiu jest możliwe, żeby osiągnąć. Wiesz, to jest tak fantastyczne, żeby mieć marzenia, ale nigdy do tego punktu marzeń nie pójdziesz drogą prostą. Ta droga nie jest prosta. Czasami jest kręta, pełna wszelkich niebezpieczeństw. I ja, jak byłem w twoim wieku, to wiesz, bardzo chciałem być lotnikiem. Może jeszcze nie lotnikiem, ale chciałem latać tak jak te ptaki na niebie. Chciałem wejść zawsze na najwyższe drzewo, żeby zobaczyć, co jest tam dalej. Mnie to bardzo interesowało.
Książka, o której mówimy, książka Ciężar nieważkości autorstwa Mirosława Hermaszewskiego, to książka, która opowiada i o tym czasie wojennym, o tym, kiedy Polska się tworzyła po roku 1944. Opowiada o pana przyjeździe do Wołowa, o tym, jak wyglądał Wrocław, o tym, jak wyglądał Wołów i o pana drodze do gwiazd, do tego momentu, w którym pan mógł zameldować, że pierwszy Polak jest w kosmosie. Popatrzmy może na te zdjęcia, na to, jak tam było.
Każdy z Państwa, jak patrzy w rozgwieżdżone niebo, to sobie zadaje pytanie, a cóż to jest to niebo? Dlaczego ono jest takie? Jak jest daleko do tych gwiazd? Gdzie jest nasze miejsce naszego Układu Słonecznego, naszej Ziemi? Uczeni, którzy patrzą tam daleko i my gołym okiem niektóre gwiazdy widzimy, ich już nie ma. One zginęły, wypaliły się, a tylko leci do nas ten promień świetlny. Ja jestem 89. człowiekiem, który widział naszą Ziemię z dystansu. Teraz nas jest kolegów już może 505. Tych, którzy mieli okazję być. Ale zobaczcie Państwo, tu pokazuję troszeczkę te gwiazdy, które my widzimy.
A nam się wydaje, że my Ziemianie jesteśmy tacy ważni i mamy takie problemy bardzo ważne, ale w porównaniu z tym one są małe. I ja kiedy byłem w przestrzeni, to zadawałem sobie pytanie, a kim my jesteśmy? I dlaczego czasami jesteśmy nie tacy, jakimi powinniśmy być? Kiedyś, kiedy żyliśmy w pieczarach, to byliśmy ciekawi, co jest za tą górą, co jest za rzeką. Żeby tę rzekę pokonać, trzeba było wymyśleć sobie czółno. A żeby pojechać dalej, trzeba było wymyślić było koło. Nie tak dawno, bo w 903 roku człowiek wzniósł się w powietrze. Samolotem przez siebie skonstruowanym i mówiono, że to jest chyba dziwne, komu to będzie potrzebne. Ale 2 tygodnie już po locie braci Wright już pierwszy pasażer poleciał.
Panie generale, zastanawialiśmy się wcześniej nad tym, w jaki sposób kosmonauci czy astronauci ćwiczą mięśnie w stanie nieważkości. Zadanie nasze polega na tym, by spróbować rozkręcić pewne urządzenie. To urządzenie jest teraz skonstruowane bardzo niedawno temu przez naukowców z NASA. Proszę mocno chwycić w prawą dłoń i kręcić, i kręcić.
Żyroskop, tak?
Zobaczymy, czy się uda.
No fajne to jest, rzeczywiście.
Kręcić, kręcić. Udało się, niesamowite.
Czy czeka pani, aż mi to wypadnie z rąk?
To teraz, nie, to teraz przekazujemy komuś z publiczności. Zobaczymy, czy dadzą radę.
No proszę bardzo, proszę, proszę.
Proszę bardzo, kręcić w prawo, mocno trzymać i kręcić w prawo, kręcić. I już padło. <laughs> To jednak trzeba mieć rękę kosmonauty do tego. <laughs> Bardzo dziękuję. No a proszę teraz opowiedzieć, jak to jest właśnie?
Przepraszam, a czy ja mogę to urządzenie położyć, a spróbować może inaczej pokręcić?
O,
<laughs> To jest przyjemniejsze.
no.
W kosmosie przy tych długotrwałych misjach jest niezbędne. Tam było widać i już nie objaśniałem. Mieliśmy taką po rosyjsku, no bieżnię ruchomą, no ale przecież nie można po tym biegać, więc trzeba było się założyć specjalny pas i przypasać się gumkami do ziemi. No i po prostu tam koledzy biegali. Na suficie, też było widać na slajdach, był cykloergometr, taki jak gdyby rowerek. To kiedyś sobie usiadłem tak nad Hiszpanią i odkręciłem przez niecałe 20 minut, byłem już za Uralem. Poza tym sprężyny wszelkiego rodzaju, naciągi, a koledzy mieli jeszcze dodatkowo specjalne kombinezony, wie pani, w którym były wmontowane gumki, czyli de facto był stale jakiś przykurcz jak gdyby, a więc żeby coś wziąć, musiał rękami pracować czy nogami. I ten system został zastosowany, wie pani, przy leczeniu dzieci z porażeniem mózgowym.
No właśnie.
U nas to robią gdzieś tam w Koszalinie. Ale to rodowód jest stamtąd, bo ja się kiedyś tym też dobrze interesowałem. Wie pan, <clears throat> w lotnictwie bojowym Przeżywa się niesamowite rzeczy, ale spotyka się też i rzeczy bardzo tragiczne. I rodzina na to patrzy. Rodzina wygląda, kiedy ty wrócisz. Rodzina dzwoni, jak na lotnisku przestali latać. A dlaczego nie latacie? To tam dzwonią żony pilotów. A to pytają, czy nie widziałeś, gdzie położyłam książkę, gdzie położyłam coś tam, żeby usłyszeć jego głos, że on jest. Wie pan, a fakt, że ja zdecydowałem się na ten lot, no to na szali położyłem chyba dużo. Ale powiem panu tyle, że w kosmosie przez 8 dni to ja straciłem 4,5 kilo na skutek odwodnienia, o którym wspominałem, i nie tylko. Ale moja żona za ten czas wybeczała 6 kilogramów.
Jak pan przewiduje, w którym roku będzie możliwe na przykład takie loty w kosmos, jak teraz samolotem?
Jak pani wie, są już pierwsze próby takich lotów komercyjnych. Był taki Denis Tito, który poleciał za 20 milionów na rosyjskim statku i był na tej międzynarodowej stacji orbitalnej za 20 milionów. Ale oczywiście oni lecieli wtedy we trójkę. I jego zadanie było tylko, żeby, broń Boże, niczego nie dotknąć, bo oni mieli zadanie dbać o niego. I już chyba 8 takich turystów było, ale ludzie zwietrzyli w tym bardzo dobry biznes. I prywatne korporacje rozpracowują takie statki kosmiczne, na razie po tej krzywej, jak mówiłem, balistycznej, ale już się myśli o takich dwutygodniowych wczasach na orbicie okołoziemskiej. Ba, planuje się loty turystyczne wokół Księżyca, a więc takie tygodniowe. To będzie frajda. Oczywiście będzie to kosztowało na razie dużo, ale kiedyś samolot, rejs kosztował bardzo dużo, ale dzisiaj każdy z nas może na dobrą sprawę sobie przelecieć się za własne pieniądze. A więc kwestia to jest przyszłości.
Jedno ostatnie pytanie. Czy dzisiaj, po tylu latach, jakby pan miał taką możliwość, poleciałby pan ponownie? Czy bałby pan się dzisiaj?
Ja się raz zaprzedało duszę diabłu, to koniec. A to jest to bardzo ciągnie.
Czyli tak.
Ja w tej chwili, wie pani, już skończyłem latać na tych żelaznych samolotach, ale cokolwiek się w powietrzu unosi, to chętnie zaraz wsiadam i na szybowcu chętnie latam. Ba, 11 lipca będę we Wrocławiu tego roku. Wie pani, bo mija 50 lat, jak ja wsiadłem jako uczeń do szybowca. Robię taki sentymentalny locik. Wie pani, Ta relacja z lotnictwem, z przestrzenią, to nie mija. Kiedyś będziemy aniołami, to się spotkamy, to sobie tam pomachamy. <laughs>
Proszę Państwa, kończymy już to spotkanie. Bardzo serdecznie dziękujemy.